Zima, zima, nasza zima, taka zimna, taka śnieżna, taka mroźna, lodowata. Zima, zima, nasza zima, nasza zima ukochana. Hej, na sanki, na sanki, la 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 la, bałwanki, bałwanki, la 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 la, bo to zima jest kochana, przez nas wszystkich uwielbiana. Na sanki, na sanki, la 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 la, bałwanki, bałwanki, la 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 la, bo to zima jest kochana, przez nas wszystkich uwielbiana. Gdy jest nam bardzo zimno, to do domu jest nam pilno. W domu się ogrzejemy, wypijemy i coś zjemy. Ale po chwili jest nam nudno, siedzieć w domu jest nam smutno. Hej, na sanki, na sanki, la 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 la, bałwanki, bałwanki, la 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 la, bo to zima jest kochana, przez nas wszystkich uwielbiana. Na sanki, na sanki, la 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 la, bałwanki, bałwanki, la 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 la, bo to zima jest kochana, przez nas wszystkich uwielbiana. Zima, zima, nasza zima, taka zimna, taka śnieżna, taka mroźna, lodowata. Zima, zima, nasza zima, nasza zima ukochana. Hej, na sanki, na sanki, la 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 la, bałwanki, bałwanki, la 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 la, bo to zima jest kochana, przez nas wszystkich uwielbiana. Na sanki, na sanki, la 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 la, bałwanki, bałwanki, la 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 la, bo to zima jest kochana, przez nas wszystkich uwielbiana. Zima, zima, nasza zima, taka zimna, taka śnieżna, taka mroźna, lodowata. Zima, zima, nasza zima, nasza zima ukochana.